Jeżeli uprawiacie jeżówki, to na pewno przyznacie mi rację, że są to jedne z bardziej odpornych, bezobsługowych i żelaznych roślin, jakie możemy uprawiać w naszych ogrodach. Jeżeli ktoś zaczyna przygodę z roślinami i nie bardzo wie, jakie byliny posadzić w swoim ogrodzie, to jeżówka będzie doskonałym wyborem. Mamy tutaj ogrom kolorów, a także jeśli chodzi o wysokość tych roślin, również tutaj mamy odmiany wysokie, średnie i bardzo niskie. Opowiem Wam, jak uprawiać jeżówki, jak pozyskiwać nasiona z jeżówek i pokażę Wam moje najnowsze odmiany, które wprowadziłam w tym roku. Zapraszam do oglądania. Jeżówki to rośliny kochające słońce, uwielbiają wystawiać swoje główki w kierunku słońca, aczkolwiek te jeżówki w odmianie Magnus, które rosną na tej rabacie, one mają tutaj rano słoneczko, natomiast po południu jest lekki półcień i również pięknie kwitną. Jeżeli chcecie mieć w ogrodzie mnóstwo zapylaczy, motyli, no to jeżówki są idealnymi roślinami, które przyciągają te właśnie owady. Urosną w każdej przeciętnej ogrodowej glebie. Jeżeli macie bardzo gliniastą, wtedy można ją rozluźnić delikatnie piaskiem. Na tej rabacie mamy jeżówkę w odmianie Magnus. Jest to jedna z wyższych odmian jeżówki i uważam, że jest najłatwiejsza w uprawie. Jest bardzo odporna. 2 lata temu na tej rabacie posadziłam jedną sadzonkę i zobaczcie, co się wydarzyło tutaj w tym momencie. Jeżówka sieje się jak szalona. I za chwileczkę powiem Wam, jak możemy rozmnażać, jak możemy wysiewać jeżówki. Aczkolwiek jeżówka w tej odmianie, ona już sama mi się wysiewa. Ja w ogóle wiosną jeżówek nie sieję do multidoniczek, tylko po prostu rozrzucam sobie nasiona po rabatach i co roku muszę je przesadzać, bo wysiewają mi się jak szalone. Jeżówki są bylinami, w związku z czym one rosną nam z roku na rok i podobnie jak wszystkie byliny możemy je dzielić na przykład wiosną. Możemy to zrobić również jesienią, ale warto zostawić przekwitnięte główki jeżówki, ponieważ kiedy opadną im płatki, nasiona, które się tutaj zawiązują, są idealną stołówką dla ptaków, więc w zimie ptaki również mogą znaleźć pożywienie. Z całą pewnością pamiętacie, jak montowaliśmy w jesieni w zeszłym roku te płoty.
I tutaj jest rabata, którą zaczęłam obsadzać wiosną tego roku. Posadziłam około 7 odmian nowych jeżówek, takich średniaczków. W opisie do tego filmu wymienię Wam wszystkie odmiany tych jeżówek, które tutaj rosną. Są naprawdę śliczne. Z takimi pomponikami w kolorze czerwonym, żółtym, białym, różowym. Widzę, że te jeżówki już zawiązują powoli nasiona i mam nadzieję, że podobnie jak moje magnusy, te odmiany również pięknie mi się same wysieją. Jeżówki, tak jak Wam powiedziałam, ja już nie wysiewam do multidoniczek wiosną, a jeżeli chcecie to zrobić, jeżeli pierwszy raz wprowadzacie te rośliny, w okolicach lutego, marca możecie je wysiać do multidoniczek, ale w przypadku, kiedy macie już na rabatach, one super same się rozsiewają. Wystarczy, że zerwiemy sobie taki pęd z nasionami, rozsypiemy na rabacie, możemy delikatnie przykryć kompostem. I jeżeli będzie deszcz, jeżeli będzie odpowiednia taka wilgotność naszej gleby, jeżówki w tym roku już wypuszczą listki, zaczną nam kiełkować, a w przyszłym roku powinny kwitnąć. Nasionka najlepiej rozsypywać jest w okolicach września i października, ponieważ wtedy mamy więcej deszczu, więc większa jest też szansa na dobre wschodzenie tych nasion, łatwiejsze kiełkowanie i pojawienie się nowych roślin. A tutaj mamy niezbity dowód na to, jak jeżówki potrafią się wysiać. Tu mamy jeden krzaczek jeżówki, a spójrzcie, ile młodych siewek, które wysiały nam się w zeszłym roku właściwie jesienią, a część wzeszła wiosną. Jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ nie musimy przeprowadzać procesu stratyfikacji takich nasion. One już same tutaj w glebie przez zimę podlegają wychłodzeniu i takie siewki są o wiele zdrowsze, mocniejsze niż te, które wysiewamy w multidoniczkach. Jeżeli chodzi o nawożenie jeżówek, to ja podsypując nawóz pod wszystkie byliny na wiosnę również sypię pod jeżówki. Zazwyczaj używam nawozów mineralnych typu azofoska, jaramila, ale jak najbardziej może być też granulowany obornik. I a propos wysiewu nasion, mam dla Was prezent. Pisaliście mi, że jesteście zainteresowani nasionami orlai. Orlaja w tym momencie zawiązuje już pięknie swoje nasiona, właściwie już je zawiązała i nadaje się idealnie do tego, żeby te nasionka zbierać. Zobaczcie, to są nasiona orlai. I dokładnie tak samo jak w przypadku jeżówek możemy orlaje wysypywać bezpośrednio na rabaty lub zbierać nasiona, wysiewać je na przykład w doniczkach, w multidoniczkach na wiosnę.
U mnie działa to dokładnie tak samo jak w przypadku jeżówek, a więc rozsypuję na rabaty. Orlaja w tym momencie wypuści już listki na wiosnę. Orlaje ostatnio wysypywałam na rabaty chyba w styczniu. Możecie mi wierzyć lub nie. Był śnieg, wysypałam nasiona i orlaja pięknie mi przetrwała zimę, pięknie wzeszła. Także film na temat wysiewu roślin, takich, które same się wysiewają w ogrodzie, dam Wam w opisie do tego filmu. Mamy tutaj jeszcze werbenę oczywiście, mamy tutaj goździki, mamy naparstnicę, także mnóstwo jest takich roślin, których nie musicie wysiewać do doniczek, tylko bezpośrednio na rabaty. Natomiast nasiona orlai powędrują do, myślę, że wylosujemy 3 osoby. Piszcie w komentarzach, kto chce dostać nasiona orlai. Zrobię takie paczuszki i prześlę Wam. Jeżówki na rabatach super łączą się na przykład też z rudbekiami. Jeżeli chcemy mieć ostrzejszy akcent kolorystyczny, jak najbardziej fioletowa jeżówka, która tutaj jest schowana troszeczkę z tyłu, fajnie wygląda z rudbekią. Rudbekie, jeśli chodzi o zasady uprawy, jest bardzo podobna jak jeżówki. Bardzo lubię rudbeki, ożywiają fajnie rabaty. Jeżówki fajnie łączą się też z hortensjami, z floksami, z liliami, z różami. Naprawdę właściwie ze wszystkimi roślinami. Są takim fajnym akcentem w wiejskim ogrodzie, takim jakim właśnie jest mój ogród. Muszę Wam powiedzieć, że te jeżówki na tej rabacie bardzo długo kwitną. One zaczęły kwitnąć na początku lipca, a mamy prawie początek września i one wciąż kwitną. Jeżeli jeżówki będziecie ogławiać, kiedy robią się już takie brzydkie kwiatostany, warto je ogłowić i one ciągle tłoczą nowe kwiaty. Myślę, że do końca października, a czasem nawet listopada, jeżówki potrafią nam kwitnąć. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy uprawiacie jeżówki i czy macie z nimi jakieś kłopoty. Bo pisaliście mi, że jedyny problem to ślimaki, że one bardzo lubią obgryzać liście jeżówek. U mnie tego problemu nie ma, mimo iż ślimaki są. Pewnie dlatego, że mam duży ogród. Jeżówki nie chorują, ja się przynajmniej nie spotkałam z jakimiś chorobami tych roślin. Są naprawdę bardzo, bardzo odporne. Według mnie zasługują na miano pierwszego miejsca w rankingu najodporniejszych bylin, tych właśnie w odmianach wyższych. Zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, zachęcam Was do lajkowania tego filmiku. Widzimy się za kilka dni. Do zobaczenia.